Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj w domowym zaciszu troszeczkę pobawimy się w chemika, tworząc własny krem do twarzy. Cały proces trwa niecałe pięć minut, a w pięć minut w domowym zaciszu możemy stworzyć świetne kosmetyki, które będą nam się w idealny sposób sprawdzały w naszej pielęgnacji. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Na e-naturalne będzie dostępny zestaw, em, który będzie umożliwiał stworzenie samodzielnie w domu kremu do twarzy z zero przecinek trzy procent stężeniem retinolu. Ten zestaw jest strasznie wyprzedawany, więc cudem też mi się go udało upolować i dzisiaj Wam po prostu zaprezentuję, jak można stworzyć krem z retinolem w domu. Cały proces nie trwa nawet pięciu minut, ale najważniejsza jest higiena, dezynfekcja i przestrzeganie podstawowych zasad higieny przy tworzeniu takiego kremu. Ok, podstawowa zasada higieny: najpierw dezynfekcja dłoni, potem ubiór rękawiczek i później ponowna dezynfekcja, tym razem rękawiczek. I do tego celu posłuży mi oczywiście spray Semilaka dezynfekujący. Zdezynfekuję sobie dłonie. I teraz, kiedy mam dłonie zdezynfekowane, pobawimy się w małego chemika, moi drodzy, zakładając rękawiczki zdecydowanie. I przechodzimy do akcji tworzenia kremu do twarzy. Rękawiczki założone, pozwolę je sobie zdezynfekować. Naprawdę przestrzegajmy tutaj zasad higieny, ubierajmy rękawiczki przy tworzeniu kremu do twarzy bądź jakichkolwiek kosmetyków w domu, co pozwoli nam stworzyć efektywną, świetną formułę. Ale najważniejsza jest po prostu schematyka higieny i zachowania bezpieczeństwa. Więc przechodzimy do tworzenia kremu. Ja sobie pozwolę od razu otworzyć już ten zestaw. Zestaw, który do nas przychodzi, prezentuje się w taki oto sposób. Mamy tutaj wszystkie odmierzone składniki aktywne. Teraz otwieram oczywiście bazę kremową, podstawowy produkt do tworzenia kremu do twarzy. I baza kremowa prezentuje się w taki oto sposób. I tutaj za pomocą oczywiście patyczka będę sobie przelewać tą bazę od razu do opakowania Airless, gdzie później będę mieszał składniki aktywne. Kiedy baza kremowa jest już w opakowaniu Airless, przechodzimy do dodawania składników aktywnych. Jest to bardzo ważny proces, ponieważ tutaj będę teraz dodawał pierwsze trzy składniki aktywne. Należy później wymieszać całą formułę kosmetyczną i później dodawać każdy kolejny inny składnik aktywny. Więc oczywiście baza kremowa jest już w opakowaniu Airless. I gdy tutaj już baza kremowa jest w opakowaniu, należy dodać trzy pierwsze kluczowe składniki aktywne, po czym wymieszać cały kształt formuły i później stopniowo kolejne składniki aktywne dodawać. I teraz będę dodawać oczywiście koenzym Q dziesięć.
Koenzym Q dziesięć, czysta forma koenzymu Q dziesięć. Będę dodawać do kremu, do bazy kremowej i całą zawartość probówki należy dodać. Tutaj są wymieszane proporcje składników aktywnych, dobrane w odpowiedni sposób do tego. Także dosłownie do samego cna koenzym Q dziesięć dodajemy do bazy kremowej. I po dodaniu koenzymu Q dziesięć do bazy kremowej mamy produkt o lekko żółtym zabarwieniu. Retinol. I teraz otwieram tą probówkę. I tutaj musi się dziać szybka akcja, ponieważ po otwarciu retinol należy bardzo szybko dodać do tego opakowania, więc ja go sobie pobieram. Jest to przezroczysty płyn i też do cna, dosłownie. I teraz, kiedy mamy dodany retinol i koenzym Q dziesięć do formuły kremowej, dodajemy stabilną formę witaminy C, czyli mamy tutaj bardzo mocną synergię działania pre-, o prewencji anti-age i regulowania skóry. Więc nabieram witaminę C i dodaję do bazy kremowej z naszym retinolem i koenzymem Q dziesięć. Mówię Wam, zabawa jest fajna, naprawdę sprawia to mega frajdę i radość, że można stworzyć, e, samodzielnie w domu kosmetyk. Także jak najbardziej. I teraz w bazie kremowej mamy trzy podstawowe składniki aktywne, które należy połączyć z bazą kremową i wymieszać do uzyskania jednolitej konsystencji produktu. I później należy z osobna dodawać każdy kolejny składnik aktywny. Więc ja teraz wymieszam sobie tą formułę, e, witaminę C, retinol i koenzym Q dziesięć z bazą kremową, w-, która jest w opakowaniu. Wymieszamy na jednolitą konsystencję. Żeby się wszystkie składniki aktywne połączyły, dosłownie trzydzieści sekund. I mamy już tutaj wymieszane wszystkie kluczowe składniki aktywne. I teraz po kolei dodajemy następne składniki aktywne i z każdym kolejnym składnikiem aktywnym mieszamy. Czyli tutaj nie dodajemy trzech składników aktywnych już naraz i mieszamy, tylko po prostu każdy z kolei składnik i później mieszamy. Teraz będę dodawać kompleks z kwasem hialuronowym niskocząsteczkowym. Kwas hialuronowy, koenzym Q dziesięć, retinol, witamina C, no cud bajeczka, rewelacja, samo bogactwo składników aktywnych za czterdzieści cztery złote? Rewelacja, więc ja pobieram sobie teraz kwas hialuronowy i dodaję do bazy. I teraz po dodaniu kwasu hialuronowego oczywiście mieszamy ponownie całą zawartość, którą już mamy w opakowaniu Airless. I mamy tutaj już dodany retinol, witaminę C, koenzym Q dziesięć i kwas hialuronowy. I po dodaniu kwasu hialuronowego formuła kremowa prezentuje się w taki oto sposób. Jest jednolita, o jednolitej barwie, także jak najbardziej wszystko jest bardzo dobrze wymieszane. I teraz dodajemy ekstrakt z aloesu zatężony w proporcjach dziesięć do jednego.
I oczywiście też całą zawartość probówki. I ekstrakt z aloesu teraz pobieramy i dodajemy do bazy. Wiem, to wygląda paskudnie, ale już formuła jest wymieszana i aloes został tutaj dodany. I teraz będziemy dodawać do tego kremu roślinne komórki macierzyste, moi drodzy, które działają silnie przeciwzmarszczkowo, przeciwzapalnie. Komórki macierzyste, które teraz będę dodawać do kremu. One mają taką ciut żelową konsystencję, to nie jest rzadka formuła zdecydowanie. Po trzydziestu sekundach mieszania oczywiście cała formuła kremowa jest już gotowa i teraz także jak najbardziej już nałożyłem em, zakrętkę na opakowanie i naklejka jest zrobiona i teraz krem mam na dłoni. I co mogę wam powiedzieć, że konsystencja jest bardzo lekka. Czy zapach jest? Nie, kosmetyk jest bezzapachowy. Bardzo szybko się w skórę wchłania i pozostawia takie jedwabiste wykończenie. Krem stosujemy tylko i wyłącznie w nocnej pielęgnacji. Miejcie tego świadomość ze względu na zawartość retinolu o stężeniu zero przecinek trzy procent. Zasada również obejmuje tutaj w tym przypadku, że jeżeli nie mieliście styczności z retinolem, stosujecie go raz w tygodniu, a później dopiero zwiększacie częstotliwość do dwóch razy w tygodniu. Także no finalnie krem mi się udał, więc teraz go będę testować, dam wam znać. Więc moi drodzy, to jest coś genialnego, że można stworzyć samodzielnie kosmetyki w domu. Jeżeli wam się taki materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, a w następnych częściach będę tworzył dla was następne kosmetyki. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek, cześć!